Czy da się to wrzucić w koszty? Te pytanie słyszymy chyba w biurze codziennie. I wiesz co? No nie wszystko się da. Koszt to wydatek, który naprawdę służy działalności. Nie temu, żeby coś odliczyć, tylko żeby pomóc Ci zarobić albo utrzymać przychód. Nowa torebka, wakacje w Grecji, prezent dla męża. Nie, to nie są koszty firmowe, nawet jeśli zapłacisz kartą firmową. Wrzucanie kosztów na siłę to jak dieta cud. Działa, ale tylko chwilę, a potem może boleć. Kontrola, korekty, tłumaczenie się przed urzędem. No, nie warto. Lepiej wiedzieć, co naprawdę możesz wrzucić w koszty, niż tłumaczyć się, dlaczego wrzuciłaś coś, czego nie powinnaś. No, ja moim klientom zawsze mówię, zadaj sobie pytanie, czy ten wydatek może stanowić podstawę uzyskania Twojego przychodu? Tłumaczę podatki po ludzku. Obserwuj, żeby nie wrzucać głupot w koszty. Pozdrawiam, miłego dnia.